Przez wszechobecny i rosnący dostęp do informacji pojawiło się dużo ludzi, którzy zwiększyli swoją świadomość. Są po prostu inteligentniejsi i pojawia nam się ich coraz więcej, co jest oczywiście pozytywne. Jednak obserwuję gigantyczny trend ludzi, którzy uważają się za elity intelektualne, za mądrzejszych niż przeciętny Kowalski i którzy tak narzekają, jak im jest źle w towarzystwie niemądrych, jak im jest źle, bo dookoła sami głupcy, jak to samotnie jest być wokół tych wszystkich głupich ludzi, tych nieświadomych, a ja jestem taki samotny, taki smutny, bo niestety nikt nie jest tak świadomy jak ja. Gdybyś był wystarczająco inteligentny, to byś zrozumiał, co działa w twojej głowie, co by ci pomogło nie czuć się samotnym, to byś zrozumiał, że wokół praca tych wszystkich ludzi, tych głupszych od ciebie ludzi, pomogła ci zbudować środowisko, w którym się uświadomiłeś, dzięki któremu jesteś dzisiaj taki, a nie inny. Te pokolenia wcześniej, które może nie były super inteligentne, to właśnie efekty ciężkiej pracy ich rąk i też ich umysłów. I nie jesteś super wyjątkowy. Także jeśli masz już umysł, który pracuje na tak wysokich obrotach, to logicznym założeniem byłoby pomóc tym mniej inteligentnym, prawda? Nie. Oni się teraz czują samotni. O mój Boże, każde spotkanie z rodziną, ze znajomymi to jest takie wyzwanie. Czuję się taki samotny. Nie wiem, o czym mam z nimi rozmawiać. Jakbyś był wystarczająco inteligentny, to byś wiedział. To byś wiedział, jak sobie poradzić w takich sytuacjach, jak nie czuć się samotnym, jak nie czuć się wyobcowanym wśród mniej inteligentnych ludzi. Ale to chyba przewyższa twoje umiejętności intelektualne, prawda? Jaki trend na wielce oświeconych, którzy się nie odnajdują w tym środowisku. Oni się w złym miejscu urodzili, w złych czasach. Nie urodziłeś się w złych czasach i w złym miejscu. To miejsce i tak dalej cię ukształtowało, abyś teraz ruszał tą mózgownicą troszeczkę lepiej niż ludzie wokół i żebyś mógł pomóc tym ludziom wokół. Proste? Proste. Czy trzeba wielkiej inteligencji do tego, żeby zrozumieć, że jeśli jesteś troszeczkę na większych obrotach niż reszta ludzi dookoła, to to jest dar.
Dar, aby pomóc ludziom dookoła, a nie teraz korzystać hedonistycznie tylko i wyłącznie z życia, bo jestem na tyle inteligentny, by zrozumieć ten system i to wszystko. I taki samotny, bo wokół tacy głupcy tylko. I siedzi jeden z drugim myśliciel i po prostu marnuje ten potencjał. Marnuje. Zbyt inteligentny na spotkania rodzinne, na rozmowy, na cokolwiek. W filmach i serialach przedstawiani właśnie pseudointeligenci. On jest taki mądry i taki dlatego samotny. Jakbyś był wystarczająco inteligentny, to byś ruszył tą mózgownicą, żeby zrozumieć właśnie, co robić, żeby się lepiej czuć. Żeby nie czuć się samotnym. Proste. I z tą myślą cię zostawiam, kochany inteligencie. Do następnego.